Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy taki miksik podkowa z numerem 22, ekstra pensja z numerem 25, wielka kasa 22 i maxi cash 23. No to lecimy. No i co tutaj w podkówce? 21, 53, 48 i 18. A mamy 34, 51, 49 obok, 41 nie ma, 17 obok, a trzy dychy by były, 52 obok, 39 nie ma, 42 nie ma, 14 nie ma i 22 nie ma. Pustak HP. No to może ekstra pensja. 30, 7, 18 i 13. No i co mamy? 1, 6, 23, 17, same oboki, 16, 8, 14 obok, 28 i 27. TDN. Dokładnie TDN. No to może wielka kasa. Numerek 22. No i szukamy. 57, 45, 34, 17 i 32. A mamy tak. 28, 19, 11, 36 i 42, 51, 37, 46 obok, 27 i 35 obok.
No to 39 nie ma. 52, 58 obok, 18 obok, 25 nie ma, 48 nie ma, 54 nie ma, 41, 13 i 23. Niestety. V, R, V, R, V, R. No to został Maxi Cash, numerek 23 i szukamy 36, 54, 50, 45, 48 i 39. Tu mamy 57, 16, 59, 58, 13, 34, 56, 35 obok, 44 obok, 42, 26, 21, 31, 29, 55 obok, 51, 49 obok, 14 nie ma, 36 obok i 32. Nie ma FX. Także pustostan. Wszystko puste, wszystko puste, wszystko na korzyść lotto. No cóż, także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.